Słyszałem, w którym momencie zadawał pan pytanie, kiedy czas na jego zadanie już dawno minął. Ale to są drobiazgi. Teraz o zabranie głosu proszę sekretarza stanu w Ministerstwie Finansów, pana ministra Janusza Cichonia.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zacznę od kilka, od kilku kwestii o charakterze ogólnym, które no myślę, że będą jednocześnie odpowiedzią dla znacznej części pytających. Kwestia pierwsza i no moim zdaniem fundamentalna to to, że to rozwiązanie, które my proponujemy, jest w gruncie rzeczy korzystne dla polskich przedsiębiorców. Na dowód możemy przytoczyć dane, które Państwo znajdziecie także w uzasadnieniu projektu, które mówią o tym, jakie z wejściem w życie tej ustawy wiążą się ubytki budżetu państwa. W dwa tysiące czternastym roku w stosunku do roku dwa tysiące trzynastego to będzie mniej o około dziewięćset czterdzieści milionów, w roku dwa tysiące piętnastym miliard trzysta siedemdziesiąt sześć, w roku dwa tysiące szesnastym miliard, dwa miliardy sześćset jeden milionów złotych. To o tyle dzięki tym rozwiązaniom więcej zostanie tak naprawdę w kieszeniach przedsiębiorców. Ten rachunek no nie jest pełny, bo trzeba byłoby go zweryfikować o przychody, jeśli chodzi o samorządy, bo warto pamiętać o tym, nie tylko zresztą samorządy, także budżet państwa po stronie dochodowej, część tych ubytków zostanie zrekompensowana wzrostem dochodów jednostek samorządowych i budżetu państwa. I tutaj od razu no, mogę nawiązać do pytania, które się pojawiało dotyczące tych korzyści samorządowych i negatywnej opinii Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu w tej sprawie. Ten wzrost dochodów jest ewidentny. Ubytek dochodów, który wynika z rezygnacji z opłaty skarbowej, którą tutaj wprowadzamy w celu ułatwienia życia przedsiębiorcom, także tym, którzy sprowadzają samochody z zagranicy, jest w pełni rekompensowany, zostaje dość istotna nadwyżka, jest kwestia podziału tej nadwyżki. Samorządy w tej sprawie nie były w stanie się porozumieć. Rzeczywiście jest tak, że te korzyści proporcjonalnie województw i powiatów są znacznie większe niż korzyści, korzyści gmin. Kwestia dość istotna związana z Podstawami samej, samej derogacji i trybu, w jakim to się odbywało. Mogę powiedzieć, że nasze wnioski derogacyjne nie są dzisiaj objęte żadną tajemnicą, natomiast na etapie negocjacji z Komisją Europejską taką tajemnicą objęte były, ale to nie znaczy, że nie informowaliśmy opinii publicznej, o co tak naprawdę występujemy. I mogę Państwu powiedzieć, że pierwsze wystąpienie derogacyjne o derogację miało miejsce w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku i wtedy zabiegaliśmy o to, aby uzyskać zgodę na zastosowanie formuły pięćdziesiąt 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 przy jednoczesnym limicie odliczenia, jeśli chodzi o zakup samochodów, do poziomu osiemdziesięciu ośmiu milionów złotych. W tamtym wniosku nie zakładaliśmy zupełnie, nie zakładaliśmy możliwości pełnego zwolnienia, pełnego odliczenia, pełnego odliczenia V A T dla samochodu, samochodów używanych wyłącznie do prowadzenia działalności gospodarczej. Skorygowany wniosek to jest to, co dzisiaj Państwo, nad czym dzisiaj dyskutujemy, czyli formuła pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięćdziesiąt, z pewnością korzystniejsza od tej, która obowiązywała do końca ubiegłego roku, bo przypomnę, że nie było w tamtej formule możliwości odliczenia stu procent przy założeniu, że samochód jest wykorzystywany wyłącznie do działalności gospodarczej i jednocześnie nie było także możliwości odliczenia pięćdziesięciu procent, jeśli chodzi o paliwo. Odsuwamy w czasie tą możliwość odliczenia paliwa, bo skutki finansowe dla budżetu państwa byłyby znacznie wyższe niż te, o których mówiłem. A jeszcze raz przypomnę, w kieszeniach przedsiębiorców dzięki tej derogacji, dzięki tej ustawie w roku dwa tysiące czternastym zostanie dziewięćset trzydzieści dziewięć milionów złotych, w roku dwa tysiące piętnastym miliard trzysta siedemdziesiąt sześć, w roku dwa tysiące szesnastym <clears throat> dwa miliardy sześćset jeden. I oczywiście można mówić o tym, że przedsiębiorcy chcieliby mieć możliwość pełnego odliczenia i że to byłoby dla nich rozwiązanie oczywiście korzystniejsze. Nie dziwi mnie wobec tego także tutaj projekt S L D w tej, w tej sprawie. Pewnie inne branże też czekają na tego typu, na tego typu propozycje. Natomiast no, pamiętajmy jednak, że państwo ma swoje zadania, które no, musi realizować, a podstawowym źródłem tych środków, które pozwalają na realizację zadań państwa, jest jednak system podatkowy. No chyba że znacjonalizujemy ten przemysł motoryzacyjny, który bardzo się z tego rozwiązania, które S L D proponuje, ucieszy, tylko w perspektywie być może trzeba będzie sięgnąć nieco głębiej po to, żeby realizować zadania, zadania państwa. Jeśli chodzi o te szczegółowe kwestie, jedna z istotnych moim zdaniem to jest poruszana w kilku wystąpieniach, to jest kwestia represyjności tego rozwiązania. Ono wbrew temu, co państwo mówicie, represyjne nie jest. Nie zastosowaliśmy tutaj żadnego, żadnego dodatkowego rozwiązania, nie, form, nie formujemy żadnej zmiany, jeśli chodzi o kodeks karno-skarbowy. Korzystujemy, korzystamy tutaj z obowiązujących, z obowiązujących przepisów. Nie ma tu rozwiązań, o których państwo mówicie. Nie bardzo wiem, skąd one się w ogóle wzięły, czyli na przykład dwadzieścia stawek, jeśli chodzi o stawki minimalne kar. Takich zapisów w tym projekcie nie ma. Jeśli chodzi o kraje europejskie i rozwiązania w nich stosowane, ja mówiłem to we swoim wstępnym wystąpieniu dość wyraźnie. Mamy taką sytuację, w której tak naprawdę w trzynastu krajach europejskich nie ma żadnego, żadnej możliwości odliczenia V A T u przy zakupie samochodu, jego eksploatacji. W sześciu krajach mamy formułę podobną, którą my chcemy dzisiaj zastosować, przy czym te stawki są zróżnicowane, ale najczęściej proponowana, a także wynikająca z pewnych uzgodnień na etapie <clears throat> prac w Komisji Europejskiej, to jest pięćdziesiąt właśnie procent. Mało tego, mogę powiedzieć, że badania prowadzone w, przez Komisję Europejską wskazują na to, że to użycie do celów prywatnych jest z reguły znacznie wyższe, sięga siedemdziesięciu, osiemdziesiąt, osiemdziesięciu procent, jeśli mówimy o mieszanym wykorzystaniu pojazdów. My się zobowiązujemy do tego, także w ramach tego rozstrzygnięcia, że w najbliższych latach przeprowadzimy głębszą analizę także rzeczywistego czasu wykorzystania pojazdów w tym mieszanym cyklu i określimy te proporcje, co może być podstawą do zmiany tych, tych proporcji. Rozwiązanie pięćdziesiąt procent, jak mówię, w tych krajach, które mają szczególne rozwiązania, sześć krajów, jest najczęściej stosowanym.
Mówiłem o Włoszech, które mają czterdzieści procent, z drugiej strony mamy, mamy Łotwę z osiemdziesięcioma procentami. Sąsiedzi zróżnicowanie podchodzą do tego problemu także, bo mamy owszem Czechy, które mają pełną możliwość odliczenia, ale warto jednak zwrócić uwagę, że samochód używany do celów innych niż działalność gospodarcza, podobnie zresztą jak w systemie niemieckim, musi zostać opodatkowane to użycie, tak naprawdę to opodatkowanie prywatne tego użycia musi być, musi być, musi nastąpić. Jeśli natomiast chcielibyśmy się przyjrzeć rozwiązaniom niemieckim, to też ono nie jest wolne od pewnych ograniczeń, bo samochód, który wykorzystywany jest do celów prywatnych podatnika powyżej pięćdziesięciu procent, dziewięćdziesięciu procent, nie ma, niemożliwe jest jego odliczenie, a każde użycie prywatne tak naprawdę musi być opodatkowane, zaewidencjonowane i opodatkowane, także w sensie administracyjnych obciążeń to nie jest rozwiązanie z naszego punktu widzenia dobre. Formuła, którą przyjmujemy, jest tak naprawdę przyjazna dla przedsiębiorców i, i to był klucz, tak na dobrą sprawę, jeśli chodzi o nasze podejście w tej sprawie, czyli upraszczenie, uproszczenie systemu. Nie traktujemy przedsiębiorców jak przestępców, mało tego, mówiłem to już parokrotnie, te rozwiązania są dla nich tak naprawdę korzystne. Jeśli chodzi o informacje, działania i publikacje naszych wniosków, to już w gruncie rzeczy omówiłem. Jeśli chodzi o, o wypowiedź pana posła Wiplera, warto też, nawiązując też do wypowiedzi pana Gibały, którzy wskazywali na to, jak gigantyczne są obciążenia podatkowe w Polsce i jak mało konkurencyjni jesteśmy na tle innych krajów, to warto jednak pamiętać o tym, że te obciążenia w relacji do P K B w Polsce to jest trzydzieści dwa i pół procent i one należą do najniższych w Europie. Wobec tego formułowanie tezy, że, że jesteśmy niekonkurencyjni pod tym względem, że poziom opodatkowania w Polsce jest zbyt wysoki i zniechęca podmioty gospodarcze do funkcjonowania w Polsce nie znajduje potwierdzenia chociażby w tych takich fundamentalnych, fundamentalnych danych. Co do wycieczki dotyczącej ubranek dziecięcych, warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę Wielka Brytania o nic, o nic nie występowała w tej sprawie. Korzystała mianowicie z zasady standstill. My tego niestety, jeśli chodzi o ubranka dziecięce, zrobić nie mogliśmy. Byliśmy w tej sytu-, w tym przypadku na przegranej, na przegranej pozycji i musieliśmy zastosować się do norm europejskich w tym zakresie. Brytyjczycy tego nie musieli robić, bo od dziewięćdziesiątego pierwszego roku mają system, który, który jest tak ugruntowany, że ta zasada standstill tutaj obowiązuje. Jeśli chodzi o bilans ustawy, no przedstawiałem go także, te kwestie wydatków, rozwiązań w poszczególnych krajach.
Tak, to pan przedstawiał już. W takim razie do tego pan nie wraca.
Ja myślę, że będę kończył, zwłaszcza że w tym zgiełku trudno się przebić.
Czy jeszcze chciał pan coś dodać?
Na pytania dodatkowo odpowiemy na piśmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan minister zobowiązał się.